Cześć, z tej strony Wadi z kanału R T L Team. Zapraszam was do sześćdziesiątego piątego odcinka. No i cóż, trzeba zobaczyć, co tutaj się dalej stanie, jak Mombert sobie padł. Ja aktualnie mam misję. Jestem sam, teraz będę musiał zapuścić się w głębiej we wrzosowisko i naładować kryształy. I tutaj jest, że na południowy wschód, czyli na dół na prawo od Nemetonu, w głębi czerwonego wrzosowiska, Bygons prowadzili eksperymenty z bóstwami wrzosowiska. Przypuszczalnie mógłbym tam naładować kryształ. No dobra, więc co? Jestem z tej strony. Oni zapewne musieli iść w dół. To sobie pójdziemy w dół i zobaczymy, co tu ciekawego jeszcze może nas spotkać. Tak się trochę czerwono zaczęło robić, nie? O, a to co? Kurde. A nie spodziewałem się, że to coś wybuchnie. No dobra, idę w prawo. Nie wiem, czy tam powinienem iść. Chyba, chyba tak. Muszę sobie to przygotować. O, tam jest coś, czeka na mnie. Tu jakieś takie dziwaczne strasznie. To wybuchnie. Sobie pozwiedzam najpierw górną część. Szabolce. Wow. No kurde, oczywiście. Czemu zacięło, nie? No atakuj. Szkoda, że nic z tego nie mogę podnosić. Tam jest dużo szkieletów. Chwila. O, no właśnie, tak mi się wydawało. Dobrze, nie zacząłem czytać. Gdzie w ogóle jestem? No jestem, powiedzmy, że na samym krańcu mapy. Nie to.
I teraz pytanie, czy one się pojawiają co jakiś czas? Bo wtedy nie będę miał czasu w ogóle to przeczytać. Dobra, na szybko powiedzmy. Może mi się uda. Teraz, gdy duch natury został schwytany, magiczna moc jest yy, szybka i, i niezawodnie wydobywa... A kurde, już coś idzie. No nie zdążę. Biorę wszystko i kiedy indziej się przeczyta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie na to. Oj, teraz więcej ich jest. Kurde, ruszaj się. Kurde, no. No, jeszcze mnie trafił na koniec. No nie ma chwili wytchnienia. Obiekt pochłania energię moczarów i przesyła ją przez ziemię. Ha, oberwał trochę. Aha, ja nic nie mam, nie mam co z tym zrobić. Właśnie byłem ciekaw, co to było. Kurde, no.
No i kolejna. Tutaj już chyba cały czas lepiej z mieczem biegać. No wybuchaj. Kurde, jeszcze mi trafił, no. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma nawet chwili wytchnienia i nie wiem do końca co mam zrobić. Kurde, i kolejna rzecz do przeczytania. W sumie nie, chyba jestem, chyba jestem na wyspie. Jeszcze zaczekam chwilę, czy tam ci do mnie nie dobiegną. Ale nie słyszę, żeby gdzieś biegli. Dobra. Co tutaj jest? E, głębiny przeszłości. E, ważne informacje dotyczące użytkowania ekstraktora. Przejście do e, przebitego ducha natury można nawiązać dopiero po wyładowaniu zgromadzonej pod ziemią magicznej mocy w kryształy. Trzeba to zrobić regularnie, bo nie wiemy jeszcze, jaki nadmiar magicznej mocy się ujawni. Pamiętaj, że odkrycie przejścia pobudzi energię y, osoby nabitej na pal. Informacje te należy przekazać każdemu, kto chce zdobyć klucz otwierający przejście w centrum ekstraktora. No i dobra, mam ekstrak-, ekstraktor key. Składa się z trzech części, połączonych u góry i otwartych u dołu. No dobra. I tam jest chyba totalnie koniec mapy, nawet mnie nie widać, ja chyba gdzieś tutaj jestem na dole. Wow, ale ich tam jest. No, mam swoje mopki. Co one nie ogarniają, że tu jestem? Tak by się zbagowało coś. Mega dziwne. O, kolejne się tam pojawiły. O, o, o. Kurde. Nadal mnie nie widać na mapie. Kurde, gdzie ja polazłem? Kurde, kolejny. No dobra, to jest właściwie trzeci, można powiedzieć.
Ech, mega upierdliwe. Bo strasznie stopuje, a nie daje żadnego expa i to jest takie... Nie czuję, żebym musiał to robić. I że to jest takie mocno wymuszane. O, kolejny za mną biegnie. No nic tutaj nie ma. I tam nie pójdę zapewne. Nie, za daleko. Aha, i wróciłem znowu do nich. Nie pogadam z nimi.
Hmm.
Tutaj wszędzie jest niebezpiecznie, uważaj na siebie. No to już zauważyłem. Chroń siebie, my zajmiemy się Mombertem. O kurde, coś tu więcej jest? Teraz będę musiał zapuścić się głębiej we wrzosowisko i naładować kryształy. No były te kryształy, które no było widać, że jakoś tam reagują na mnie, ale nie wiem, czy było pokazane, że się w jakiś sposób ładują, albo ile się już naładowały. No właśnie to. Albo to, to są te kryształy, w sumie tylko one cokolwiek robią, w jakikolwiek sposób się, w jakiś sposób reagują w ogóle na mnie. Ale czy to o nie chodzi? Nie wiadomo.
Uuu. Widzisz osobliwe urządzenie z trzema pustymi gniazdami. Yy, włóż kryształ łęgowy. Wkładasz boski kryształ do gniazda i słyszysz ciche kliknięcie. Włóż kryształ puszczy prapierwotnej. Wkładasz boski kryształ do gniazda i słyszysz ciche kliknięcie. Włóż boski kryształ. Wkładasz boski kryształ do gniazda i słyszysz ciche kliknięcie. Słyszysz głośny trzask i maszyna ożywa. Podobnie jak urządzenie, kryształy zaczynają wibrować. Wydaje się jednak, że niewiele się dzieje. W przeciwieństwie do reszty aparatu, przewody na ziemi wydają się być nie, nieaktywne. No i myślałem, że ktoś przyjdzie albo coś przyjdzie, a tutaj nic. Dobra, wracam do nich. Kurde, tylko gdzie oni dokładnie byli? Ja w sumie to sobie zaznaczę może na mapie, żebym nie musiał tego znowu szukać w przyszłości. Wezmę gwiazdkę może. Tutaj. O, no niech będzie. Czy ja dobrze poszedłem, czy źle? Chyba źle. O, tu są. Daleko byli? No kawałek byli. Chroń siebie, my zajmiemy się Mumbertem. Tutaj wszyscy... No kurde, tylko to samo mówią. Umieściłem boskie kryształy w czymś w rodzaju urządzenia. Pasują idealnie, ale wygląda na to, że przez system nie przepływa żadna magiczna moc. Może muszę to jakoś aktywować. Kurde, może teraz chodzi o te takie, co znalazłem, jakby piramidki czarne. Dobra, chwilę, ja tych tutaj cwaniaczków sobie też zaznaczę na mapie. I wezmę taki wykrzyknik, że tutaj gdzieś łażą. Czy łażą? Stoją w miejscu.
O, właśnie to. Wydaje mi się, czy właśnie pochłania ich życia. No fajnie, jakbym wiedział, ile to ma pochłonąć. O. Może już, nie wiem. O, chyba o to chodzi, że to tak powinno właśnie jakby prądem nawalać. No dobra, to uznam, że to już jest zrobione. To teraz trzeba szukać kolejnego. Ale tutaj też jest takie prądem i to leci tu, tu. Aha, dobra. Tak, i to na to, na, na to wygląda, że o to chodzi. Teraz lecę do kolejnego. O. Chodźcie, chodźcie, będziecie pożywką. Tutaj, dobra. O kurde. Nie to klikłem. W sumie lepiej mieć teraz cały czas mieć przy sobie.
O, jeszcze mnie trafił. O. A dobra, już się zrobiło? Nie, czy się nie zrobiło? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz, dobra. No to wiejemy. I tu jest ostatnie starcie. Koło tego będę atakował. Kurde, wybuchowe mózgi. Muszę się leczyć. Oj. No, ruszaj się. Kurde, znowu ten. Oj nie, najpierw mózg idzie. A, już się zrobiło, dobra. To wiejemy.
Ubiję je najpierw. Zapiszę w razie W. I co się stało? Boskie kryształy są naładowane. Muszę je zwrócić. Dobra, i teraz wracamy do tych cwaniaczków tam. Ja dobrze biegnę? No powiedzmy. I tutaj byli. No dobra, to wychodzi na to, że muszę do Nemetonu wrócić teraz. Ale już raczej przez o wiele bardziej przyjazne bagna będę biegł. O, ryby. Nie, wyżej było wejście. Właśnie nie... O, ryby. Właśnie nie pamiętałem gdzie. Szkoda, że tutaj się przez to nie da, nie? Te jego rysunki. Coś powie? Nie. <laughs> Nie tym razem. Tu jest? Nie.
O, tu już są. No i dobra, na tym aktualnie zakończymy ten odcinek. W przyszłym odcinku dopiero zobaczymy, jak dalej się potoczą losy, że tak powiem, świata bądź droły. Oddam kryształ, no i co wtedy? Także jeżeli jesteście ciekaw, to zapraszam do kolejnego odcinka, a ja aktualnie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!